Mati, ale my polecimy w tego Sylwestra. <laughs> Ale to będzie petarda! Będziemy walić szoty, paperole i inne drinki.
Szoty!
Będziemy tańczyć na parkiecie, jakby jutra miało nie być. Twerking! I będziemy się bawić do siódmej rano. Albo w ogóle nie będziemy spać. Imprezka! Też masz owoce leśne? Owoce leśne o tej godzinie? To ryzykant. Ja mam miętową. Jutro będę się tym martwił. A która jest godzina w ogóle? O Jezu, dwudziesta druga. O, ja pierdzielę. A ja odpływam już. Co ja bym dała, żeby teraz leżeć w łóżku? Z termoforem, w grubych skarpetach, pod ciepłą kołderką. Mm. Uff, ale my jutro będziemy niewyspani. Skąd ci wszyscy ludzie mają siłę na to? Pewnie nie mają dzieci.
Pewnie nie mają dzieci.
Ej, to może powiemy sobie teraz szczęśliwego nowego roku i wychodzimy. Szczęśliwy to ja będę, jak będę leżał już w łóżku. Amen. Spadam.